I am a TikTok refugee.
I'm part of the TikTok refugee group.
I am a TikTok refugee.
Hello, TikTok refugees, and hello, RedNote.
Kim oni są? Nazywają siebie uchodźcami z TikToka. Rząd Stanów Zjednoczonych chce zakazać TikToka od dziewiętnastego stycznia, czyli w ten weekend. Więc teraz sporo amerykańskich urzędników przeprowadziło się na chińską aplikację Xiaohongshu, znaną też jako RedNote, która teraz jest na pierwszym miejscu wśród najczęściej pobieranych aplikacji w U S A. Jak widzicie, moja strona główna w Xiaohongshu jest prawie cała wypełniona przez zagranicznych urzędników, którzy są mega podekscytowani. Co więcej, odkryłem, że mam tam nawet kilku znajomych z Polski. Ostatnio pojawił się taki nowy żart, nazywają to podatkiem od kota. Chodzi o to, że jak dołączysz do Xiaohongshu, musisz wrzucić zdjęcie swojego zwierzaka, żeby dostać się do społeczności. Zobaczcie te słodkie zwierzątka w komentarzach. Wielu ludzi mówi, że teraz na serio zacznie uczyć się chińskiego, a Chińczycy wykorzystują to i zaczynają zadawać pytania o angielski. Poza tym w komentarzach pod niektórymi postami naprawdę są wzruszające momenty. Na przykład pod postem pewnego amerykańskiego taty, który trzyma swojego dziecko, chińscy użytkownicy też zaczęli wrzucać zdjęcie swoich rodzin. Widok ludzi z całego świata dzielących się miłością i dobrocią w internecie naprawdę rozgrzewa serce. Coraz więcej Polaków dołącza do Xiaohongshu, a ja poznałem już kilku znajomych z Polski. Zapraszam, zajrzyj na Xiaohongshu i baw się dobrze.
Ni hao, I just wanted to come on here and say xie xie for all of the love and support.
I want to make friends from all over the world.
Wow, thank you so much for all of the messages and the comments on my videos. I was not expecting that at all.
But just in the short amount of time that I've been on the RedNote app, all of the Chinese people have been so kind and welcoming.
Americans and Chinese people becoming friends now, learning about each other's cultures, connecting. You can't make this up. This is my favorite plot twist of twenty twenty-five. You cannot make this up.
No matter what happens, if TikTok uh, doesn't get banned, I'm gonna carry on on RedNote either way. Uh, thank you so much. You've made it, you've been so welcoming.
Thank you for welcoming us with open arms.
But thank you so much for accepting us here. We, I'm pretty sure we are all loving it.
Uh, I just wanted to say thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.